Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Przychodzę do Was dzisiaj z bardzo ważnym przekazem. Jest to przekaz, który pojawił się ostatnio w moim życiu, informacje, które po prostu spłynęły na mnie i dostałam pozwolenie od energii wyższej, żeby podzielić się tym z Wami. Kochani moi, na ten świat przychodzimy z pewnymi zapisami. Są to zapisy z poprzednich żyć, um, które w tym życiu manifestują się bardzo często poprzez um, pewne doświadczenia, które mamy, pewne sytuacje, które się wydarzają, ale też poprzez pewne choroby, które nas dotykają, czy dolegliwości. Ja poczułam, że wiele z tych zapisów, z którymi my przychodzimy na świat, nie do końca są nasze. Mam takie poczucie, że wiele jest także mm, zmanipulowanych w pewien sposób, a tak jakby nie należą one do nas po prostu. Pojawiają się też nowe zapisy w tym życiu, które również wywołują pewne choroby, pewne dolegliwości, a wywołują pojawienie się pewnych sytuacji. I ja czasami mam takie poczucie, że utykamy w pewnej spirali niekończącej się opowieści, że e, po prostu cały czas jesteśmy nastawieni na to, żeby coś przerabiać, przerabiać, doświadczać, zmieniać i tak dalej. W pewnym sensie jest to bardzo ważna i potrzebna postawa do tego, by się rozwijać i wzrastać. Natomiast pamiętajcie proszę, że nie przychodzimy tu na świat za karę, nie przychodzimy tutaj w pokucie. Przychodzimy tutaj, by uzdrowić siebie, a jednocześnie wpłynąć dobrze na innych ludzi, a także na naszą planetę.
Chcę Wam też powiedzieć, że mam takie poczucie, że każda choroba, którą mamy w tym życiu, mówię o chorobach nawet typu grypa, cukrzyca, chora tarczyca, um, problemy z poruszaniem się i tak dalej, są w pewnym sensie zamrożonymi cząstkami Twojej duszy. Nawet pokusiłabym się o powiedzenie utraconymi cząstkami duszy, ale które można odzyskać. Można odzyskać poprzez głębsze zrozumienie danej choroby, która się przydarzyła w naszym życiu. I z poziomu energetycznego, na przykład mm, cukrzyca jest chorobą związaną z tym, że zostaje zamrożone serce i to serce w tym życiu trzeba nauczyć miłości, czułości, miękkości. Mm. No właśnie, to są moje takie obserwacje, bardzo ważne, bardzo istotne, ale to także dotyczy na przykład nowotworów, na przykład jelita grubego. Tam mamy bardzo duży opór, upór, niechęć do zmian. I te zamrożone cząstki duszy, te utracone cząstki duszy można przywrócić poprzez właśnie zmianę tego zapisu, który powstał w tym życiu albo w poprzednim wcieleniu. Ale do tego jest potrzebna chęć wejścia w temat głębiej i tutaj bardzo często z odpowiedziami przychodzą czytania poprzednich żyć, czy też czytania kronik Akaszy, gdzie sprawdzamy, dlaczego coś w Twoim życiu występuje. Najczęściej są to trafne sugestie, które składają się w pewną całość, dającą Tobie odpowiedzi, których potrzebujesz.